Siemaneczko, to już drugi odcinek w dzisiejszym dniu. Oh yes! Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, a dzisiaj będziemy robić jadalnego slime'a i jeszcze takiego jednego innego slime'a. Bez przedłużania zapraszam do oglądania. Ale mi się zrymowało. Dobra, teraz przedstawię Wam składniki, jakie będą potrzebne do naszego slime'a. Pierwsze będą żelki. Ja mam akurat takie śmielżelki. Cukier puder. Mikrofala, mikrofala też mam w kuchni. Były miseczka i łyżeczka jeszcze. Już trzeba zacząć od oczywiście otworzenia żelków. Ja je sobie przetnę nożyczkami, tak mi będzie łatwiej. Dobra. I teraz trzeba kilka żelków tutaj wsypać. Już mamy w miseczce i teraz trzeba je włożyć do mikrofali na 30 sekund. Stawiamy. To zaraz startujemy. Co się stało, bąbelki? Bąbelki tak rosły. Będę wam nagrywać. Dam mi takie 10 sekund, bo jeszcze się nie tylko zaraz puściły. Dałam im takie 40 sekund. Będziecie testować ten przepis, to musicie wiedzieć, że można się poparzyć, bo to jest oczywiście wiem przez mikrofali, więc będzie bardzo gorące. Sobie tu już ustawiam kadr. O. Teraz jedynie co trzeba zrobić, to wsypać cukier puder i mieszać. To już samo w sobie jest takie trochę jak slime. Kurczaki, teraz zamoczyłam tą łyżkę. Dobra, wezmę po prostu drugą. Okej, to wzięłam już drugą sobie łyżeczkę. I teraz wsypujemy cukier puder. I mieszamy. Dobra, uwaga. Mieszamy. Jeszcze tego przepisu nigdy nie robiłam. Slime to już powstaje. Ciężko się to miesza, ale to pięknie pachnie. Ej, musicie uważać, bo to jest bardzo gorące u mnie. To jest w sumie takie ciepłe bardziej. Ale zależy, na ile wstawicie. Bardzo trudno się to miesza. Jeszcze trochę cukru pudru. Tak ociupinkę. Dobra. I mieszamy dalej. Ach, jakie trudne do mieszania. Dodałam jeszcze trochę cukru pudru. No i już prawie jesteśmy w dobrej kondycji. Dobra, mam dość. Spróbuję to wziąć do ręki. Tylko wiem, że to będzie trochę gorące. Teraz spróbuję to zdjąć z tej łyżeczki. Na pewno się klei. Jest takie jak guma do żucia.
Dobra. Wzięłam to. Ten przepis jest udany, tylko ten slime jest gorący, jest bardzo twardy, no i on będzie zastygać. Ale plus tego slime'a jest taki, że on jest jadalny. Więc jak będzie twardy, to będzie można go zjeść.